Kolejną rzeczą do odblokowania będzie EXPcalibur. W tym przypadku musimy pozbierać kamienie. Kierujemy się w to miejsce. Jest tu, znajdujemy tu pierwszy kamień. Kamień poświęcenia. I ziomka. Elo mordo. Podnosimy. No, ofiara, poświęcenie. I lecimy do następnej lokalizacji. No jesteśmy na następnej lokalizacji. Teraz zbieramy kamień czarownicy. Znajduje się to obok tej lokalizacji, co byliśmy wcześniej. Wchodzimy do środka. No i na kominku wisi sobie kamień. No i kolejnym miejscem udajemy się pod wodospady. Na mapie jesteśmy w tym miejscu. No i lecimy. Musimy dojść pod wodospad. Oczywiście utopię się. Tu wchodzimy dalej do jaskini. Penetrujemy lożki. I tak, tu mamy lód. Mamy jakiś długi kij, a nas interesuje woda. I w głęboko głębinach tej wody, oj, mamy pustkę. I do nexta. No i następną lokacją jest to miejsce. Tu będzie kamień księżycowy, dokładnie w tym miejscu. Odwracamy się, lecimy tutaj pomiędzy skałami. Wyskakujemy na prawo. I tu w tym miejscu mamy kamień księżycowy, księżyc. Dobry bimberek księżycówecka musi być. No i lecimy do nexta. No i kolejną pieczęcią jest pieczęć śmierci. Znajdujemy się dokładnie w tym miejscu, obok kościoła. Odwracamy się, wchodzimy w kolejne lochy. No i tutaj trochę się pogubimy. O, nigdy tej trasy nie pamiętam. I schodzimy głęboko, głęboko. No i jesteśmy. I tramy się tutaj. No i mamy pieczęć. A więc tak, następną pieczęcią jest pieczęć krwi. Będzie tu trochę zombiaków, 11 level, więc trzeba szybko wbiec. Lecimy tutaj w tą lokalizację. Wbijamy do fontanny. Zabieramy i za przeproszeniem uciekamy jak najszybciej.